Słuch dziecka rozwija się już od około szesnastego tygodnia ciąży. Pierwsze dźwięki, jakie słyszy maluszek, to bicie serca mamy, szum jej krwi, a stopniowo również dźwięki spoza brzucha. Wraz z rozwojem maluch potrafi te dźwięki również zapamiętać. Dlatego młodzi rodzice rozmawiają z dzieckiem jeszcze przed jego przyjściem na świat i wtedy puszczają mu też muzykę. Okazuje się, że maluchy reagują na dźwięki. Jeszcze będąc w brzuchu, kopią mamę, gdy docierają do nich znajome odgłosy z zewnątrz. Po przyjściu na świat z kolei wyciszają się, gdy słyszą znajomy utwór lub kojące głosy rodziców. Przeprowadzone przez naukowców badania udowadniają, że muzyka nie tylko stymuluje układ słuchu, ale i mózg rozwijającego się dziecka. Zaobserwowano, że u maluchów stymulowanych muzycznie jeszcze w brzuchu mamy zwiększa się liczba komórek nerwowych oraz połączeń między obiema półkulami mózgowymi. To w dalszej perspektywie wpływa na rozwój pamięci, koncentrację, podzielność uwagi, naukę pisania i czytania, a nawet na koordynację ruchową. Ale dźwięki, z którymi może mieć do czynienia nasz maluch, to nie tylko nasz głos czy celowo odtwarzane utwory muzyczne. To również odgłosy natury czy biały szum. Co to takiego? To najprościej rzecz ujmując jednostajny, delikatny dźwięk, który według wielu rodziców jest skutecznym sposobem na uśpienie lub uspokojenie niemowlaka. Szum ten przypomina dziecku środowisko panujące w brzuchu mamy i dlatego działa kojąco na maluszka. Pozwala mu się wyciszyć przed snem oraz przestać płakać. Często emisja białego szumu pomaga również ukoić niepokój towarzyszący choćby atakowi kolki niemowlęcej. Biały szum wydają różne domowe sprzęty, jak na przykład suszarka do włosów czy odkurzacz. Dziś można również wykorzystać zabawki emitujące podobne dźwięki lub nagrania znajdujące się w internecie.